Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będę robiła taką inną trochę rzecz, bo będę na przykład zostawiała mojego konia w różnych miejscach i będę dawała ludziom jakby, żeby będę jakby ludziom dawała zgody, żeby na niego wsiadały, wchodziły na niego. I zobaczymy, czy ktoś w ogóle go weźmie i czy ktoś będzie na nim jeździł. Jestem mega ciekawa właśnie. I już tutaj daję ludziom właśnie zaufny. Więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo pamiętajcie, że jest teraz daily na moim kanale i odcinki są codziennie. Więc warto zostawić sobie właśnie z tym dzwoneczkiem. No bo jak mamy daily, jest grudzień, no to możecie mieć odcinki codziennie na moim kanale. Ja na przykład tutaj się chowam i zostawiam Rexa, zobaczymy, czy ktoś go weźmie. I ten, co jeszcze chciałam powiedzieć? A, i jutro akurat będzie emotka cukierek, więc pod każdym filmem możecie pisać, co to za odcinek może być. Co to za odcinek może być? Na przykład jutro jest cukierek i piszecie, że no nie wiem, nie będę wam tutaj podpowiadała, bo akurat tu jest jakby ciężko coś podpowiedzieć, jakby dać przykład, że nie wiem, no coś cukierkowego, może coś słodkiego będzie, może jakiegoś nowy koń i taki słodziaczek, że cukiereczek. No nie wiem, zobaczymy jutro na moim kanale. Zobaczycie jutro, a teraz możecie pisać w komentarzu właśnie, co to może być. Ogólnie tego Rexa to muszę gdzieś indziej postawić, bo tutaj tak niezbyt mu to idzie. Dobra, puszczam. Zobaczymy, czy ktoś się podkusi na niego. Ja sobie dużo przejdę. Cześć, koleś.
Na razie nikt. Dobrze. Muszę też cały czas tutaj wchodzić, patrzeć, czy jakieś nowe osoby nie doszły. I dać zaufny im wtedy. Bo jak na przykład te będą wychodziły, a będą chodziły inne, no to muszę właśnie no, dawać zaufny ludziom. Dobra, zmieniłam znowu położenie Rexa. Znaczy może ten koleś się podkusi do niego. Tutaj się stanę. Wiem, że on może mnie widzieć, ale wiecie. Może spojrzeć takie, a okej, typka jakaś tam stoi, ale siądę sobie do tego konia, nie? Coś kombinuję i pielęgnuję swojego konia. W ogóle tu jakaś też typka przyszła. Tego konia może przybliżę tu bardziej. Jakby no... Każdy może na niego wsiąść. Patrzcie. Dochodziły nowe osoby i muszę teraz im dać zaufny. Bo przecież nic z tego nie wyjdzie tak to. Ale widzę, że kilka minut i nadal nic. Cały czas muszę obserwować, czy coś tu się nie zmienia. I muszę miejsce sobie zrobić, gdzie będę miała najlepszy widok. Może taki. Coś takiego bym tutaj zrobiła. Zmieniam położenie konia na ten. Tutaj przy tym. Muszę jakby... Dobrze. Na razie go tutaj zostawię. Tu sobie tak stanę. Bo też będzie, żeby nie było widać w ogóle mojej nazwy i w ogóle wszystkiego. Dobra, czyli nic, po prostu wsiadła, bo ona musi zejść z tego konia i dopiero wtedy. Wzięła konia. Wzięła mojego konia. Kochani, jest akcja. Wzięła mojego konia i mojego. Patrzcie, tu widać. Wzięła go.
A zostawiła go nadal, umytego. Muszę się chować.
A few moments later.
O, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Dobra, jedzie, jedzie. Co ona robi? Udaję, że biorę siano. Co ona z nim robi? Muszę zobaczyć, czy wszyscy mają? Tak, wszyscy. Dobrze. Każdy może teraz, kto tam stoi, może każdy wziąć. Patrzcie. Z akcji. Muszę udawać, że biorę siano. Dobra, ej, zostawiła go chyba, tak? Nie ma jej tu nigdzie. Zostawiła mojego konia i se poszła. No tak, zostawiła go. Zostawiła mojego konia i se poszła. Dobra, ja muszę tu patrzeć na niego, bo ona chyba wyszła, ale nie wiem, poczekajcie, bo ona... Dobra. Jest. Dobra, czy ktoś chce mojego konia? <laughs> Coś oni się tak kręcą wokół mojego konia właśnie. Jakieś podchody robią, czy co? Ja mam laga. Ja jestem jakby... Mam teraz laga i nic się nie ruszam według nich. <laughs> Nie gram, stopa robię. No dobra, no nic nie robią na razie z moim koniem. Muszę zajrzeć, czy ktoś doszedł. Ale tak, doszedł jeden typek. Muszę też mu dać zaufny, Boże. Tak, zaufny dobrze jest. Na razie nic się nie dzieje. Była już jedna akcja. Jedna osoba już wzięła mojego konia. Zobaczymy, co dalej. Dobra, wsiadła na mojego konia. Co ona robi? Dobra. Mamy dobry teraz widok na nią. Co ona chce zrobić? Zeszła z niego, tak? Dobra, tam typek wsiadł na niego kolejny. Dobra, trzy osoby już na niego wsiadły, jakby co. Więc jest... No... Dobra, dostałam kasiurkę. Ale teraz się kręci, widzę, z tym moim koniem. Nic nie robi, chyba po prostu go zabiorę mu. Gdzie jest mój domek? Tu jest mój domek. Kurde.
Chciałam mu zabrać tego konia, bo naprawdę zrobię z nim handel. No, oddaj mi konia. Lego. Oddaj mi konia, please. Ale to... Ona tak ćwiczy, tamta osoba przed nim, ona tak chciała go ćwiczyć, ona go chciała ćwiczyć, rozumiecie? Ona chciała mi wbić level, prawie mnie to zamroziło. <laughs> Zmroziło mnie to, co zobaczyłam wtedy, ale... Typie, oddaj mi konia! Czekajcie, muszę go tutaj wziąć. Nie chcę go. Ona może coś podejrzewać. Ale co? Tego się nie dowiemy, niestety. Tego się nie dowiemy. Weszła na mojego konia. Uwaga. Dobiliśmy 5 osób, kochani. 5 osób weszło na mojego konia. To jest... O mygy. W ogóle ten typek mnie dodał do znajomych, ale ja, pamiętajcie, kochani, że ja dodaję tylko nananki. On niestety nie jest moim nanankiem. <laughs> Ale pojechała z nim do budki. Do tej swojej budki pojechała ta Sara. Kurde, idzie. Siano. Dobra, 5 osób. Oficjalnie 5 osób jeździło na moim koniu dzisiaj. Zabierzemy jej tego konia. Co wy na to? Zabieramy jej tego konia. Chodź, chodź Reksio, szybko. Akcja jest. Gdzieś tutaj cię zostawimy. No bo do budki, jeżeli go zabiera, to nie fajnie. Albo ona może myślała, że to jej koń. <laughs> Poczekaj, bo ona tu ma Sara. Sarusia Misia. No to czemu ona, do jakiej budki ona dała mojego konia? Ty. Pytam się ciebie. No jakiemuś I XK 11 chyba. Dobra, typek też dostaje zaufny.
Może ja będę teraz miała tyle siana po tym odcinku. Może go nakarmię. Dobra. Już nie chcę. Jakaś typka akurat tutaj przyjechała, gdzie ja karmiłam tego konia. Więc niezła sytuacja. Dobrze, czyli oficjalnie kończymy ten odcinek z ilością 5 osób. 5 osób udało, 5 osób weszło na mojego konia oficjalnie. Tak, to jest mój koń, kochani. Tak, Sara, dobra, miałaś podejrzenia. <laughs> I to jest oficjalnie mój koń, więc licznik koni wynosi 5 osób. Szczerze? Nie spodziewałam.
Tererem, tererem. Ktoś taki jak ty, tererem, tererem.